Dwa silniki po 1100 watów, 33 kg masy własnej, świetne zawieszenie amortyzowane przód, tył, hamulce tarczowe, hydrauliczne. 1100 watów z przodu, 1100 watów z tyłu i to jest moc znamionowa, bo moc maksymalna to przekracza 1400 na silnik, a to znaczy, że mamy tutaj 3 kW mocy, czyli ponad 4 konie mechaniczne. Jednym słowem, ta hulajnoga jest...
Zupełnie nielegalna.
To są dwa słowa, ale generalnie tak. Całkowicie nielegalna w tym kraju, żeby poruszać się nią po ścieżkach rowerowych, po ulicach.
Dlatego wzięliśmy ją właśnie poza miasto, żeby się nią pobawić w terenie, dla którego tak właściwie chyba została zaprojektowana. No i chcę się tak, nie chcę powiedzieć dać k***e miodu, <laughs> ale...
Ale dołożyć drugie koło albo drugi bieg, co?
Tak, no.
Co cię powstrzymuje poza przepisami?
Że mnie nie dogonisz po prostu.
Ja cię nie dogonię. 3 razy na siłownię w tygodniu chodzę.
Wow, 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 wow.
Sama mnie nie dogoni. Czekaj, ja mam złą przerzutkę.
O, fajnie. <laughs>
Kto hamuje?
Ten przegrywa!
Czekaj, bo chyba coś zgubiłem.
Co zgubiłeś?
Swoją godność, kurwa.
<laughs> Zziajałeś się pewnie na tym rowerze, nie?
W życiu. W życiu. Jeżeli mowa o specyfikacji technicznej, to tutaj nie ma kompromisów, tu się absolutnie nie ma do czego przyczepić. Sprzęt wykonany jest świetnie. To wszystko trzyma się kupy. Nic tu nie piszczy, nic tu nie trzeszczy. Hamulce, hulajnoga staje dęba. Z przodu mamy lampkę, która świeci, no dość mocno, a pod nią miejsce na AirTaga. Nie chcę mi się mówić o błotnikach, nie chcę mi się mówić o tym, że dek jest z plastiku i trochę się ślizga. Jak się wyje na ten głupi No i patrz, jak zupełnym przypadkiem da się znaleźć wadę. Przez to, że ten dek jest plastikowy, a nie cały gumowany. Podeszwa nie pierwszej świeżości. Znaczy wiesz, to są buty, które były ze mną w Afryce, w Chinach i w Japonii. Zarąbiście wygodne, chociaż
Może już starte w tej Afryce.
trochę już tak wychodzone. Podczas hamowania cały się przesunąłem na tym śliskim do przodu.
No, szkoda, że to właśnie nie jest całe takie w tej gumie.
Ale kupujesz sobie papier ścierny, jak na deskorolkę. I heja, robimy deka zawodowego. Można powiedzieć, że opony do asfaltu miały lepszą przyczepność niż ja do hulajnogi.
Mhm. Ja mam małe doświadczenie ogólnie, jeśli chodzi o hulajnogi. W porównaniu do tych miejskich, które miałam okazję wypożyczać, no to jest to przepaść, jeśli chodzi o komfort jazdy. Zdecydowanie tutaj to zawieszenie fajnie wybiera i nie czuć takich wibracji.
Miło się jedzie, tak.
Zobacz, że asfalt tak naprawdę to jest wrażenie, jakby się płynęło, ale w momencie, kiedy się wjedzie czy na naprawdę nie najlepszą drogę szutrową, bez problemu.
No, nadal ta jazda jest przyjemna.
I zobacz, że teoretycznie to nie powinno mieć miejsca, że tak samo ustawione zawieszenie i czy wsiądziesz ty, pewnie mniej jak połowa mnie, jeśli chodzi o masę, i to by się jechało wygodnie, mi też się jechało dość wygodnie. Prawdopodobnie mi nawet wygodniej, bo kiedy ta masa, wiesz, ma swoją bezwładność, to kółko nie podrzuca całą hulajnogą, tylko zawieszenie robi to, co powinno, czyli wybiera. Ale są też minusy. 33 kg. W moim wypadku to jest tak duża masa, że niekomfortowo samodzielnie się ją wnosi po schodach. Spakować do samochodu i nie poniszczyć samochodu i nie poniszczyć hulajnogi, to już się robi wyzwanie.
No, dla osoby z moją masą to w ogóle podniesienie jej jest praktycznie niemożliwe, ale problemy też pojawiają przy na przykład wycofywaniu.
Mamy nagrane zawracanie z góry.
Tak.
To było takie, to wyglądało tak, jakby dziecko się mocowało z taką zbyt dużą zabawką.
<laughs> Tak, no i ja się tak czułam właśnie jak takie dziecko, które się mocuje właśnie z zabawką.
Ty sobie tam nogą pomagałaś z tym kołem.
Tak, kopałam ją troszeczkę, że no to jest trochę problematyczne dla drobnych osób.
Ja nie wiem, wierzę na słowo. Chyba migacz jest włączony.
No, słyszałam takie
Chrząknięcie.
nie żartuj, że chrum zawsze, a jak tam wjeżdżaliśmy, to było ostrzeżenie, że uwaga na dzikie zwierzęta i właśnie był narysowany dzik, więc
Na dwa koła to można jechać. Ale to od razu czuć, że jest zupełnie inna przyczepność. Trochę jak z autem na cztery koła. Nie ma kotwicy. Co tak wolno? Patrz, nie ma. Zobacz, jedziemy off-roadem. <laughs> Właśnie dosłownie 15 sekund temu mówię o tym, że trochę strach przycisnąć, bo a nuż coś pęknie. Ale widzę, zawali drogę, bez obrazy.
<laughs> I tak ciśniesz.
Jadę po zielonym, nie?
Państwa, Paweł będzie skakał.
Kontrolki manetki są dokładnie takie same jak w L2 Max. Klamki hamulców się różnią, bo hamulce są hydrauliczne, ale tutaj jest dokładnie to samo, czyli kierunkowskazy lewo, prawo, lewo włączam, w lewo wyłączam, a potem w prawo włączam, w prawo wyłączam. No i kółeczko DDM, czyli Dual Drive Motor. Wyświetlacz dokładnie taki sam. Na dole wskaźnik baterii, plusem i minusem zmieniamy tryb jazdy. Eco, Sport i Race. Klakson.
Brzmi trochę jak cofająca ciężarówka. Haczyk na zakupy albo do złożenia hulajnogi. Plus do zwiększenia mocy oraz do włączenia światła, jeżeli się przytrzyma go dłużej. Minus do zmniejszenia mocy oraz do odpalenia trybu prowadzenia hulajnogi, jeżeli się go przytrzyma dłużej. Ja to generalnie nie do końca lubię te światełka, że to się tak świeci na niebiesko i zwraca na siebie uwagę, bo ta hulajnoga prosi się o to, żeby ktoś cię zatrzymał i powiedział: hola hola, panie obywatelu. No i mamy dwa porty ładowania, więc hulajnogę można ładować albo z jednej ładowarki, która jest w zestawie, albo sobie można dokupić drugą i ładować z dwóch jednocześnie. Ja tu nie jestem od tego, żeby wam powiedzieć, kupuj hulajnogę najlepsza na świecie. Ja jestem od tego, żeby powiedzieć, świetnie się bawiłem, korzystając z niej przez ostatnie 2 miesiące. Może niezbyt regularnie, ale przez 2 miesiące. I jeżeli masz ochotę sobie taką hulajnogę kupić, to pod spodem jest link, a tam kod zniżkowy na 6%. W dniu premiery tego odcinka 4000 zł przed rabatem, czyli to wyjdzie 6 razy 4, 24 minus 240, czyli 3760 zł. Jak masz tyle do wydania na sprzęt, którego nie da się legalnie użyć w tym kraju, zazdro. No, to dzięki. Do następnego.
Od tego.
Dupa zmarzła, nogi bolą. I teraz jak sobie wciśniesz ten okrągły przycisk, się włączają dwa silniki i zaczyna ciągnąć w takim terenie.
Dobra, to spróbuję. Uuu! To teraz mi mówisz? O kuźwa!
Jak na dwóch silnikach?
Cudownie.